Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją albumu i zaproszeniem na warsztaty stacjonarne w Krzeszowicach. Po raz kolejny macie szansę spotkać się razem ze mną i na pewno fenomenalnymi, innymi, mega uzdolnionymi i wspaniałymi osobami, innymi skraperkami na warsztatach stacjonarnych. Warsztaty stacjonarne, które odbędą się w Krzeszowicach pod Krakowem w dwóch terminach, 19 listopada oraz 3 grudnia, to są dwie soboty. No jeżeli macie ochotę spotkać się ze mną i z innymi dziewczynami, to serdecznie zapraszam. Ja za chwileczkę pokażę Wam cały album i przedstawię wszystkie szczegóły na temat tego, jak takie warsztaty wyglądają i jak się na nie zapisać, także serdecznie zapraszam na prezentację albumu. Album, który wspólnie wykonamy sobie na naszych warsztatach stacjonarnych, nazywa się Zimowe Wspomnienia i powstał z kolekcji Sprinkled with Snow od Craft and You Design. Jest przeznaczony na mniejsze zdjęcia 9 na 13 i zmieści tych zdjęć około 25-30 sztuk, mimo tego, że jest dość malutki. Zobaczcie, ma w środku dwie strony, na okładce shaker, kreatywna pracownia oczywiście, ze śnieżynką, bo to jest taki album typowo na zdjęcia zimowe, mogą być świąteczne, ale bardziej takie po prostu jakieś zimowe wspomnienia, może jakiś spacer w śniegu, o ile będzie śnieg. No taki albumik bardzo prosty w wykonaniu. Dostajecie też instrukcję papierową, więc możecie sobie po raz kolejny ten album odtworzyć. Pracujemy z płótnem introligatorskim, robimy sobie bazę od podstaw. Jest płótno tutaj w takim przepięknym niebieskim kolorze, bo kolekcja, którą używamy, ma bardzo dużo niebieskości, takiego delikatnego koloru bieli również i różu. Ten róż jest też tutaj widoczny na okładce. Będziemy sobie pracować z małą kolekcją i będą jeszcze dodatkowe arkusze z dużej kolekcji. Wiązanie jest na wstążeczkę szyfonową. Album jest bardzo prosty w swojej budowie, dlatego że są to warsztaty stacjonarne, tylko na te warsztaty stacjonarne ten albumik jest przygotowany, ten projekt jest zrobiony specjalnie z myślą o warsztatach stacjonarnych i z myślą o tym, że wychodzicie z warsztatów z gotowym albumem. W całości robimy album na warsztatach i nie musicie go dokończać w domu. Jest zrobiony tak, aby bez problemu cały album wykonać. Na pierwszej stronie mamy dolną kieszeń i w środku maty. Z tyłu jest miejsce na zdjęcia 9 na 13. Ja sobie te maty okleiłam dodatkowo. Można zdjęcia dwustronnie, jednostronnie oklejać. Pełna dowolność oczywiście. Pada śnieg, mamy zamknięcie na sznureczek i otwieramy sobie krapkę w jedną stronę, w drugą i mamy tutaj jeszcze miejsce na zdjęcie, no i tutaj również miejsce na zdjęcie 9 na 13. Zamykamy.
Zawiązujemy sobie na sznureczek. Oczywiście sznureczek będziecie mieć normalnie wszystkie rzeczy przygotowane w Waszych kitach stacjonarnych. Również macie gotowe. Ja wezmę też ze sobą trochę swoich <laughs> narzędzi, dziurkacze, tak żebyście mogły sobie też popróbować różnych rzeczy. Na kolejnej stronie są takie strony dość podobne. Tutaj jest na przykład wykorzystany właśnie dziurkacz i to są po prostu harmonijki na zdjęcia. W ten sposób i w ten sposób. Tak jak widzicie, albumik jest bardzo prosty, ale na warsztatach stacjonarnych chodzi przede wszystkim o to, żeby się lepiej poznać, miło spędzić czas w towarzystwie osób, które mają tą samą pasję i wyjść z gotową pracą, bo to jest też bardzo ważne dla mnie, żebyście mieli poczucie, że skończyliście album na warsztatach i specjalnie jest dopracowany ten projekt tak, żeby się bez problemu udało to zrobić. Pięknej zimy i to też sobie tutaj otwieramy. I otwieramy na dół i do góry. Tutaj też wkleiłam jeszcze obrazek, bo mi się strasznie podobał, ale można oczywiście miejsce na zdjęcie zostawić. I tutaj również mamy kolejne miejsce na zdjęcie. To się nam zamyka. Zawiązuję, czyli mamy i wiązanie na sznureczki, i zamknięcia na magnesy. I tak naprawdę album jest i tak dość niepozorny, bo sama się zaskoczyłam, <laughs> jak policzyłam, ile zdjęć się zmieści. No i kolejne maty na zdjęcia i dolna kieszeń. Tak jak widzicie, od zera wykonany na warsztatach album, czyli robimy sobie sami bazę na warsztatach. Jeżeli jest to dla Was coś nowego, to też się proszę nie martwić. Każdy sobie poradzi z tym projektem. Specjalnie przygotowany tak, żeby w całości go na warsztatach skończyć i jest naprawdę bardzo, bardzo prosty. I myślę, że też mega uniwersalny i z instrukcją papierową powtórzycie go jeszcze wielokrotnie w domu na różnych innych kolekcjach. Tak prezentuje się projekt, a teraz zapraszam Was do poznania szczegółów warsztatów. Tak jak wspominałam, warsztaty odbędą się w Krzeszowicach. Jest to miasto oddalone od Krakowa o około 20 km. Można bez problemu dojechać pociągiem na dworzec główny w Krzeszowicach i w cenie warsztatów macie zapewniony transport z dworca głównego w Krzeszowicach na miejsce warsztatów. Miejsce warsztatów to Willa Cracovia, ulica Reymonta 82. Sala tam jest specjalnie przygotowana pod nasze warsztaty. Powrót również jak najbardziej macie zapewnione odwiezienie na dworzec, jeżeli ktoś oczywiście potrzebuje. Jest też miejsce, żeby zaparkować samochód, więc jeżeli chcecie przyjechać samochodem, to też nie ma problemu. Warsztaty odbędą się w dwóch terminach. 19 listopada w sobotę i 3 grudnia w sobotę. Warsztaty zaczynają się o godzinie 10 i trwają do godziny 15, jeśli chodzi o tą oficjalną część, podczas której będziemy wykonywać sobie nasz albumik na zimowe wspomnienia.
Po godzinie 15, kiedy już skończymy pracę nad albumem, przejdziemy do mniej oficjalnej części, czyli zjemy sobie po prostu wspólny posiłek, pogadamy, pośmiejemy się i lepiej poznamy. Całość powinna skończyć się około godziny 16:30 i wtedy już jesteście wolne, możecie wracać do domu. Cena za warsztaty to 160 zł i w tej cenie macie oczywiście całe warsztaty stacjonarne, instrukcje w formie papierowej, jak wykonać album, wszystkie materiały potrzebne do wykonania albumu, gratisy ode mnie, gratisy od producentów. No i oczywiście cały ten albumik sobie wykonujemy na warsztatach. Jest on na tyle prosty, że w całości go zrobimy. Bazę budujemy sobie od samego początku, od podstaw, z płótnem introligatorskim, z bermatą, z papierami. Także tutaj wszystkiego uczycie się też na warsztatach. Jeśli nie byliście jeszcze nigdy na warsztatach, to myślę, że to też jest coś fajnego dla Was, coś nowego. Także ja bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. W cenie macie też poczęstunek, kawa, herbata, woda, coś słodkiego, możliwość skorzystania oczywiście z tych wszystkich pyszności, które tam będą, a później wspólnie pewnie zamówimy sobie jakiś obiad. No i tutaj to już każdy we własnym zakresie będzie mógł sobie wybrać, na co ma ochotę i po prostu sobie zapłacić, także warto mieć przy sobie jakąś gotówkę, żeby zapłacić po prostu za obiad. Jeżeli oczywiście macie ochotę zostać po warsztatach, po tej bardziej oficjalnej części warsztatowej, twórczej, na wspólny posiłek, na wspólne spędzenie czasu, no to jest to jak najbardziej przewidziane. Jeżeli chodzi o zapisy, to oczywiście na maila aniatworzykontakt@gmail.com, cena 160 zł. Bardzo proszę, żeby w mailu pisać, czy jesteście zainteresowani terminem 19 listopada czy 3 grudnia. Godziny te same, od 10 do 16:30, z czego od 10 do 15 jest ta część warsztatowa, a od 15 do 16:30 jest ta część mniej oficjalna, <laughs> czyli wspólne po prostu spędzenie czasu. I termin płatności, jeśli chodzi o grupę listopadową, jest do 8 listopada, a jeśli chodzi o grupę grudniową, do 15 listopada. Cena jest ta sama, 160 zł i tak jak mówię, wszystkie materiały macie w tej cenie, instrukcję papierową, gratisy ode mnie, od producentów, wszystkie te dodatkowe rzeczy, o których też mówiłam, czyli kawka, herbata, woda, coś słodkiego do przekąszenia, wszystko w tej cenie jest. Także serdecznie zapraszam na warsztaty w Krzeszowicach. Tak jak wspominałam, adres to Reymonta 82, Krzeszowice pod Krakowem. Mam nadzieję, że będziemy mieli szansę spotkać się razem na tych warsztatach i wspólnie stworzyć ten projekt.
Jeśli macie jakiekolwiek pytania, piszcie od razu, czy to tutaj w komentarzach, czy na maila. Ja serdecznie zapraszam i ze swojej strony mogę zagwarantować, że zawsze na warsztatach jest naprawdę wspaniała atmosfera. Można spotkać się z osobami, które mają tą samą pasję, które rozumieją się tak naprawdę bez słów. Jeżeli jeszcze nigdy nie uczestniczyliście w takich warsztatach, to też nie stresujcie się, że nikogo nie znacie, bo wystarczy kilka chwil i gwarantuję Wam, że z warsztatów wyjdziecie z nowymi koleżankami, z którymi nawet po warsztatach będziecie utrzymywać kontakt. Chyba wszystko, co najważniejsze <laughs> powiedziałam, mam taką nadzieję. Zapisy aniatworzykontakt@gmail.com, dwie grupy, mamy 19 listopada, 3 grudnia, cena 160 zł. No i Krzeszowice, ulica Reymonta 82. To co? Widzimy się na warsztatach, mam nadzieję. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach.